Najciekawsze plotki transferowe w Ekstraklasie. Cześć, dzień dobry, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki na mikrofonie. Witam Was w takim pierwszym dużym materiale poświęconym transferom. Trzeba powiedzieć, że zaraz wejdziemy w ten taki wir spekulacji, wir transferów wraz z zakończeniem tego sezonu, no bo jeszcze przed nami ostatnia kolejka Ekstraklasy, nie wiemy jeszcze, kto będzie mistrzem, kto trzecią zdegradowaną ekipą, natomiast no już yy, odbieramy te sygnały na temat ciekawych transferów. Postanowiłem wziąć to wszystko do kupy, a więc zebrać takie najciekawsze plotki, doniesienia, żebyście wy nie musieli szukać i przedstawić wam w formie takiej listy, w formie takiego rankingu. Na samym początku zachęcam do subskrypcji kanału. Pamiętajcie, czerwony guzik na dole to jest to, w co koniecznie musicie kliknąć. Nie obrażę się także za kciuk w górze pod materiałem. A teraz zacznijmy, wejdźmy w ten świat transferów i sprawdźmy, co w trawie piszczy. Przede wszystkim zająłem się tymi ruchami na rynku wewnętrznym. Czytam o ciekawym lewym obrońcy, który ma trafić do Lecha Poznań, natomiast wydaje się, że raczej dalej niż bliżej, jeżeli chodzi o ten ruch, ale spojrzałem głównie na te sprawy w, na rynku wewnętrznym, a więc ruchy na linii Ekstraklasa, Ekstraklasa, być może pierwsza liga Ekstraklasa, być może zawodnicy, którzy trafią z Ekstraklasy do pierwszej ligi. Żeby nie przedłużać, oto pierwsze nazwisko, które znajduje się na tej liście. To jest Kajetan Szmyt, obecny oczywiście zawodnik Warty Poznań, bardzo ciekawa postać, zresztą jeden z ciekawszych młodzieżowców w tym sezonie, który ma trafić, uwaga, do Jagiellonii Białystok. Taką informację podał Tomasz Włodarczyk z Meczyki. Wydaje mi się, że to naprawdę, no nie wiem, czy byłby transfer lata, natomiast miałby papiery na to, żeby tak ten ruch nazwać. Szmyt wyróżnia się w Warcie, zresztą te jego statystyki w tym sezonie naprawdę są niezłe. siedem bramek plus dwie asysty w trzydziestu dwóch meczach no, pokazują, że jest to piłkarz, który naprawdę potrafi bramkę strzelić, no ale generalnie też wyróżnia się na tle ekipy trenera Szulczka. No i taki transfer być może do przyszłego mistrza Polski byłby bardzo ciekawy. Dwie takie, powiedziałbym, historie, które mogą być zagrożeniem, które mogą sprawiać, że do tego ruchu nie dojdzie, przynajmniej z mojej perspektywy. Po pierwsze, fakt, że Szmyt od nowego sezonu nie będzie już młodzieżowcem. To jest zawodnik z rocznika dwa tysiące drugiego, a więc w przyszłych rozgrywkach ten status utraci. No i siłą rzeczy Jagiellonia będzie musiała i tak postawić na jakiegoś młodzieżowca, być może to będzie Marczuk, no ale też pytanie, czy Marczuk właśnie naszej ligi nie opuści. A druga sprawa, no to jest kwestia kontraktu Szmyta, który obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc no na pewno za tego piłkarza trzeba byłoby sporo zapłacić. No i pytanie właśnie, czy Jagiellonia ma na to pieniądze i czy chciałaby zainwestować, a na przykład nie poszukać jakiegoś zawodnika, który byłby latem z kartą na ręku. Patrzymy dalej, kolejny młody, zdolny piłkarz, to jest Aleksander Bobek, a więc bramkarz L K S-u. No mówmy się szczerze, drużyna Łódzkiego Klubu Sportowego, czy właściwie blok obronny tej drużyny przeciekał od samego początku, natomiast jakbyśmy mieli kogoś pochwalić właśnie jeżeli chodzi o defensywę L K S-u, to z pewnością byłby to Bobek. Pamiętamy na przykład mecz pierwszej kolejki, ten obroniony rzut karny w meczu z Legią, kiedy pokonał właśnie Bobek Josue, ale też generalnie na przestrzeni całego sezonu pokazał, że jest to bramkarz naprawdę dobry, który spokojnie poradziłby sobie w lepszym zespole. Jest taka plotka dotycząca tego, że Bobek trafił na radar Rakowa Częstochowa. No doskonale też wiem, że ponownie stery medalików obejmie Marek Papszun. Zresztą nagrałem wczoraj taki materiał dotyczący właśnie tej zmiany nowego, starego trenera Rakowa. No i być może Bobek Właśnie trafi do Rakowa i będzie jednym z tych takich piłkarzy, których pozyska Marek Papszun, który będzie chciał budować nowy Raków. Wiadomo też, że Vladan Kovačević najpewniej właśnie drużynę z Częstochowy opuści, no i tutaj już medaliki muszą się za jakąś ciekawą opcją rozglądać, natomiast ja, obserwując uważnie pierwszą ligę, dostrzegam takiego ciekawego bramkarza jak Jakuba Mądrzyka, który jest zawodnikiem Rakowa i który jest wypożyczony do Miedzi Legnica, więc jak wróci do Rakowa, no to wyobrażam sobie, że naprawdę on właśnie ma realne szanse na to, by być taką jedynką w bramce Rakowa. Pytanie tylko, jak to rozwiąże Marek Papszun, który ponoć chciałby właśnie widzieć Bobka w swoim zespole. Zatrzymujemy się w Rakowie, bo kolejny piłkarz, który ponoć trafił na radar no jeszcze aktualnego mistrza Polski, to jest Kacper Chodyna, zawodnik moim zdaniem niedoceniony. Ja zresztą sam mówiłem w takim materiale dotyczącym tych najlepszych zawodników, a także trenerów tego sezonu, że mówiąc szczerze, widziałbym właśnie Chodynę w gronie najlepszych pomocników tego sezonu, natomiast ostatecznie piłkarz Zagłębia Lubin tam się nie załapał. Być może załapie się jednak na ciekawy transfer. Mowa o przenosinach właśnie do Rakowa Częstochowa, a autor siedmiu bramek, a także dziesięciu asyst miałby właśnie trafić pod Jasną Górę. Wydaje się to transfer ciekawy, tym bardziej, że byłaby taka pewna migracja, więc do Lubina z Częstochowy trafiłby Marcin Cebula, bowiem temu zawodnikowi kończy się kontrakt właśnie z Rakowem, a w jego miejsce, kto wie, być może trafiłby Kacper Chodyna. Patrzymy dalej, znów taki powiedziałem ruch transferowy związany z Dolnym Śląskiem. Tym razem chodzi o Juliusza Letniowskiego, który obecny sezon spędził na wypożyczeniu w Ruchu Chorzów, natomiast doskonale wiemy, no w Ruchu specjalnie nie błyszczał, zresztą nie pomógł specjalnie też niebieskim w utrzymaniu się w Ekstraklasie. Piłkarz ciekawy, natomiast wydaje mi się, że takie swoje najlepsze lata, kiedy był młodym talentem, ma już za sobą. Jest, no mówiąc też tak brutalnie, zwykłym, przeciętnym ligowcem i jego usługami ponoć zainteresowała się Miedź Legnica. Zawodnik, którego, którego macierzystym klubem jest Widzew Łódź, który raczej też nie będzie wiązał swojej przyszłości z klubem z Łodzi, miałby trafić do zespołu Miedź Legnica, którą niedawno przejął Ireneusz Mamrot, no i kto wie, być może na poziomie pierwszej ligi otrzymywałby więcej szans w zespole Ruchu, no właściwie grał regularnie, jeden gol na koncie tego piłkarza, zero asyst w dwudziestu trzech meczach, no jest to taki bilans, który powiedzmy sobie wprost, na kolana raczej nie powala, ale kto wie, być może odnajdzie się w Miedzi, bo ten jego transfer właśnie po sezonie wydaje się bardzo prawdopodobny. Kolejny transfer, który może wydarzyć się po sezonie, czy właściwie no nie transfer, bo temu piłkarzowi kończy się kontrakt, to jest Jakub Łukowski, a więc obecnie zawodnik Korony Kielce, natomiast ma kontrakt z Koroną tylko do czerwca tego roku. Zagrał w tym sezonie dziewięć meczów, natomiast jest to oczywiście podyktowane urazem. Generalnie piłkarz jakościowy, który błyszczał w tamtym sezonie. Pamiętamy kapitalne liczby, jeżeli chodzi o Łukowskiego, no w tych rozgrywkach wygląda to zgoła inaczej, no ale też cała Korona wygląda zdecydowanie inaczej. Zespół, który walczy o przetrwanie, który, no chciałoby się powiedzieć, jest już jedną nogą nad przepaścią, bo wiadomo, że w tej ostatniej kolejce nie dość, że musi wygrać z Lechem Poznań, no też musi liczyć, że nogi powiną się także rywalom, natomiast mniej o sytuacji w lidze, bardziej o samym Łukowskim. Wydaje mi się, że zawodnik jakościowy, natomiast no to jego uraz, no gdzieś są takim kamykiem w bucie, jeżeli chodzi o rozwój jego kariery. No i wydaje się, że ten piłkarz może trafić do Widzewa Łódź. To naprawdę byłby ciekawy transfer, natomiast pytanie, czy faktycznie R T S byłby zainteresowany tym zawodnikiem. Taka jest ta najnowsza spekulacja, że właśnie Widzew jest zainteresowany Łukowskim. Pytanie, czy coś z tego wyjdzie, natomiast jeżeli chodzi o Widzew, to myślę, że możemy się tutaj zatrzymać, bo kolejna ciekawa plotka, e, którą podał portal łódzki sport kropka p l, a więc e, chęć pozyskania Angelo Rodado właśnie przez Widzew. To byłoby naprawdę duża rzecz, a więc ten czołowy snajper nie tylko Wisły Kraków, ale i w ogóle całej pierwszej ligi miałby zasilić właśnie ekipę Widzewa Łódź. No trzeba powiedzieć, że liczby Hiszpana są naprawdę fenomenalne. Zresztą on śrubuje kolejne rekordy, jeżeli chodzi o na przykład wynik obcokrajowca właśnie na poziomie pierwszej ligi, natomiast generalnie w tym sezonie to jest dwadzieścia jeden bramek i trzy ostatnie podania. Zdobywca Pucharu Polski, piłkarz, który no nie wiadomo jeszcze, czy zagra z Wisłą w Ekstraklasie, bo też ta sytuacja drużyny trenera Ruda jest bardzo trudna. Natomiast na samym końcu, no mówmy się szczerze, jeżeli kogoś można chwalić z drużyny Wisły, to jest właśnie Angel Rodado. No i pytanie, czy trafiłby do Widzewa. Mówi się o tym, że Jordi Sanchez może opuścić zespół Widzewa Łódź, no i wówczas właśnie po transferze tego pierwszego inny Hiszpan miałby trafić do drużyny z Łodzi. Też pytanie, jaki pomysł miałby ewentualnie na niego Daniel Myśliwiec, czy chciałby uczynić z niego taką swoją podstawową dziewiątkę. No i też pytanie, jak sama Wisła zareagowałaby na taki transfer, bo Rodado jest związany kontraktem z Białą Gwiazdą do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast też nie ma co ukrywać, że jeżeli będzie jakaś oferta z Ekstraklasy, no to pewnie Biała Gwiazda ją rozważy. Ta ostatnia gdzieś spekulacja medialna podana przez portal weszło kropka com mówiła, że Wisła za Rodado życzyłaby sobie mniej więcej dwa i pół miliona euro. Nie wiem, czy taka oferta trafiłaby do Krakowa, natomiast jestem przekonany, że sam piłkarz chciałby z pewnością sprawdzić się na poziomie Ekstraklasy, bo jest to piłkarz skrojony pod właśnie najwyższy poziom rozgrywkowy w Polsce i patrząc na jego grę w Ekstraklasie spokojnie by sobie poradził. I ostatni zawodnik na tej liście to jest właściwie taka ciekawostka, bo myślę, że piłkarz, który raczej, jakby to powiedzieć, no właściwie nie gra, więc nie wiem, czy jest sens dłużej o nim mówić. To jest Adrian Gryszkiewicz, a więc pamiętamy, naprawdę nieźle wyglądał w barwach Górnika Zabrze, pojechał na zachód, natomiast no wrócił w cudzysłowie z podkulonym ogonem. Obecnie występuje w Rakowie Częstochowa, chociaż słowo występuje, no nie wiem, czy nie jest nadużyciem, bo to są dosłownie kilka incydentalnych meczów, natomiast meczów w drużynie rezerw. Nie gra w ogóle w pierwszym zespole, no i umówmy się szczerze, raczej też nie będzie miał przyszłości pod Jasną Górą, zwłaszcza że zmiany, zmiany i zmiany. Powiedziałem wcześniej o Marku Papszunie i doskonale wiemy, że też będzie duża przebudowa, remontada tej kadry, no i z całą pewnością Gryszkiewicz raczej nie będzie w planach Marka Papszuna. Mówi się o tym, że może zasilić Bruk Termalica Nieciecza, no i to jest chyba taki klub, który będzie skrojony pod niego. Zna się zresztą z trenerem Marcinem Broszem, więc wydaje się, że taki transfer jest Uzasadniony. Słowem, tak wyglądają wszystkie te ruchy, wszystkie te najciekawsze plotki, spekulacje dotyczące właśnie transferów w Ekstraklasie, a także w pierwszej lidze, no bo kilka ruchów związanych z klubami pierwszoligowymi. Jak w tej chwili widzicie, to jest Kajetan Szmyt, Aleksander Bobek, Kacper Chodyna, Juliusz Letniowski, Jakub Łukowski, Angel Rodado i Adrian Gryszkiewicz. Tak to wygląda w skrócie. Dajcie koniecznie znać, który ruch waszym zdaniem jest najciekawszy. Natomiast z pewnością za chwilę, a więc po zakończeniu sezonu, wejdziemy już całkowicie tak w wir transferów. Będę oczywiście na bieżąco przesyłał materiały dotyczące najciekawszych historii transferowych. Pewnie będziemy sobie analizowali każdy klub po kolei, ale też takie, myślę, że najciekawsze bomby. Ostatnio zresztą był odcinek o Eriku Exposito, więc myślę, że można też takie materiały poświęcone jednym wielkim zawodnikom też nagrywać. Słowem, dajcie znać, który transfer waszym zdaniem jest najciekawszy. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dzięki, do zobaczenia i pozdrawiam.